W pewnym momencie swojej teraz kariery sportowej miałem, że po przygotowaniach, po walce ze Szpilą wróciłem do siebie, spakowałem rower, pojechałem do Helu na rower i do Zakopanego. To mi zajęło 42 godziny, w tym 2 godziny tylko spałem i odpoczywałem, a tak to 40 godzin cały czas drałowałem. Doszły mnie takie słuchy, że ludzie mówią, że ja jestem chory, że to jest niezdrowe i ja wiem, że to nie jest zdrowe. I ja mówię tak, słuchaj, ale jakżem siedział po 4 dni i chlałem, i ćpałem, i melanżowałem, to wtedy było zdrowe? Wtedy nikogo nie było. Ale teraz jak widzą, że coś robię takiego, to co ja robię, przecież to jest niebezpieczne, to ci serce może stanąć, to, tamto. Raz w roku sobie coś zrobię takiego mocnego, jestem spełniony, jestem zadowolony. Droga ta, która mnie do tego doprowadza, to jest, z tego jestem najbardziej dumny.